Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. W tym nagraniu Ci pokażę, jak założyć konto na polskiej giełdzie Kanga.Exchange. Warto sobie założyć konto na polskiej giełdzie Kanga, ponieważ coraz więcej kryptowalut dochodzi. Przede wszystkim jest prosto, żeby wpłacić za złotówki i żeby na przykład później wypłacić właśnie nasze konto bankowe. Więc w tym celu klikamy zarejestruj. Tutaj podajemy swój adres e-mail. Akceptujemy regulamin. Następnie, że nie jesteśmy robotem. Tutaj oczywiście zaznaczamy to, o co nas prosi zabezpieczenie i klikamy zarejestruj się. Teraz musimy potwierdzić linkiem aktywacyjnym nasze konto. Link aktywacyjny już doszedł. Klikamy Activate Account. Ustalamy oczywiście nasze hasło. Powtarzamy je i klikamy zapisz. Teraz klikamy zamknij i logujemy się na nasze konto na Kandze. Także wpisujemy nasz adres e-mail, następnie hasło i klikamy, że nie jesteśmy robotem. Klikamy zaloguj się. Musiałem chyba wpisać złe hasło, więc jeszcze raz. Dobra, udało się zalogować. Teraz zaznaczamy, że oświadczam, że samodzielnie założyłem konto na Kanga.Exchange. Jestem świadomy, że konto należy prowadzić samodzielnie, czyli takie po prostu wszystkie oświadczenia niezbędne. I klikamy wyślij. Nasze konto zostało zarejestrowane. Teraz potrzebujemy oczywiście nasze konto zweryfikować. W tym celu klikamy moje konto, następnie weryfikacja. Wpisujemy kraj nasz, czyli Polska. Klikamy dalej. Tutaj mamy informację właśnie o weryfikacji naszej tożsamości. Klikamy rozpocznij. Tutaj nic nie zmieniamy, jeżeli mieszkamy w Polsce. Wpisujemy nasze imię. Jeżeli mamy drugie, no to wpisujemy drugie imię, nazwisko, data urodzenia. Wybieramy tutaj najpierw rok, następnie miesiąc i oczywiście dzień. No i tutaj wpisujemy swój PESEL, tak? Tutaj wpisujemy PESEL i klikamy dalej. Następnie zaznaczamy, że nie, ponieważ nie jesteśmy osobą, która zajmuje eksponowane stanowisko polityczne. Jestem świadomy odpowiedzialności karnej za złożenie fałszywego oświadczenia. Zaznaczamy tak, no bo po prostu musimy wpisywać oczywiście prawdziwe informacje. Klikamy dalej i tutaj musimy wybrać dokument tożsamości. Na przykład może być to dowód osobisty bądź paszport, tak? Wybieramy na przykład dowód, kraj wydania, czyli Polska. Następnie klikamy dalej i załączamy pierwszą oraz drugą stronę naszego dowodu osobistego. Wybieramy pierwszą stronę naszego dokumentu, następnie drugą stronę. Jak już mamy załączony dowód osobisty, klikamy dalej.
Tutaj wpisujemy nasz adres zamieszkania, miasto i kod pocztowy. Klikamy dalej. I tutaj oczywiście musimy jeszcze wysłać dokument potwierdzający nasz adres zamieszkania. Klikamy dalej. Możemy oczywiście załączyć rachunek za usługi komunalne, za telefon, internet, telewizję, wyciąg z konta bankowego lub karty kredytowej, czyli na przykład może być wyciąg miesięczny, ale ważne, żeby był widoczny adres oraz może być to zaświadczenie o miejscu zamieszkania. Może być to również właśnie potwierdzenie przelewu wychodzącego do kogoś. Jeżeli na przykład robiliście do kogoś przelew w ciągu ostatnich 3 miesięcy, bierzecie, pobierz taki PDF i tam powinien być wasz adres. Załączacie to i powinno bez problemu przejść to. Jak już macie załączony dokument potwierdzający wasz adres, to klikamy następnie zakończ. I teraz otrzymaliśmy informację, że o rezultacie weryfikacji zostaniemy poinformowani mailem. Z reguły jest to następnego dnia bądź jeszcze tego samego, więc oczekujecie na maila. Jeżeli wasze konto zostanie potwierdzone, to już od tego momentu możecie zacząć w pełni korzystać. Klikamy wróć, wróć na Kanga.Exchange i tutaj możecie oczywiście sobie po prostu przejrzeć całą giełdę, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Oczywiście w kolejnych poradnikach dowiecie się, jak dokładnie korzystać z giełdy Kanga.Exchange. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym poradniku.